Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze zdrapkami dla widzów. Także przypominam, że jeżeli będą wygrane, to widzowie mają 48 godzin, żeby się zgłosić po wygraną. Także życzę wszystkim wysokiej wygranej. No i zabieram się za drapanie. Pierwsza zdrapeczka należy do Lidia Miękus. Lidia Miękus. Proszę trzymać teraz kciuki. 4 zł, złotóweczka, złotóweczka, 24 zł i złotóweczka. Czyli zaczynamy fajnie, zaczynamy od wygranej. Gratulujemy wygranej i czekamy na zgłoszenie. <laughs> Ok, dobra. Kolejna zdrapeczka należy do Beata Miedzińska. I co my tu mamy pod warstwą ścieralną? 5000, 24 zł, 5000 po raz drugi, 24 po raz drugi, 200 po raz pierwszy i 200 po raz drugi. No niestety nie udało się. Ta zdrapeczka należy do Anna Klimkiewicz. Anna Klimkiewicz. I co tutaj jest? Grubo, 5000, 2 złote, 24 złote, 24 po raz drugi, 5000 po raz drugi i 2 złote po raz drugi. No niestety nie udało się. Ta zdrapeczka należy do Kamila Marciniak. Kamila Marciniak. Teraz trzyma kciuki. Stówka, 24 złote, 4 złote, 2 złote, 25 tysięcy i 2 złote. No nie udało się. Ta zdrapeczka należy do Aldona Szymańska. Aldona Szymańska. Dobrze. Co my tu mamy? 200, 5000, stówka, stówka po raz drugi, 5000 po raz drugi i 200 po raz drugi. Pół na pół. Kolejna zdrapeczka należy do Anna Murawska. Anny Murawskiej. I jest 5000, 5000 i 25 tysięcy. Złotóweczka, 25 tysięcy po raz drugi. No i ciekawy jestem. I złotóweczka znowu pół na pół. A ta zdrapeczka należy do Angeliki Koreckiej.
12 zł, 200 zł, 200 zł, no. Dwusetka może wpadnie. 25 tysięcy, 12 po raz drugi i 25 tysięcy po raz drugi, czyli pół na pół. To by było na tyle, moi drodzy. Mamy jedną wygraną. Jeszcze raz gratuluję wygranej. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Proszę o zostawienie łapki w górę. Do zobaczenia.